Dzień dobry. Dzisiaj pierwszy film z serii Mikov. Mam zamiar nakręcić ich trzy. Kupiłem scyzoryk Mikov 115 łamane na 6 z ciekawości. Także cena była bardzo dobra, ponieważ w porównaniu do Sentinela, do Trackera Mikowy są dużo tańsze. Zobaczymy, jak to wygląda z jakością. Jest to taki szybciutki unboxing. Mikov Praktik 115 NH 6BK, czyli kupiłem pomarańczowy, dokładnie taki jak tutaj na tym opakowaniu. 9 funkcji, 7 lat gwarancji. Wszyscy się śmieją, którzy robią unboxingi z tej ikonki. Zobaczcie. Nie wolno moczyć noża. Śmieszne, nie? Nóż jest nowy, ponieważ są plastikowe plomby na nożyku. I zaraz zobaczymy, jak on wygląda. Proszę, data produkcji 22 czerwiec 23. Sorry za mój głos, ale jestem troszeczkę podziębiony. Ok, w środku nic więcej nie ma. No i tak nam się prezentuje opakowanie i scyzoryk. Troszeczkę rozdarte. Kolor jest troszeczkę ciemniejszy niż na zdjęciach. W dłoni leży dosyć wygodnie. W ten sposób jest wygodniejszy niestety niż w ten. Ale to mnie zaskoczyło w tym nożu. Zobaczcie, on jest podwójnie łamany. Ma liner locka i jest podwójnie łamany. To mnie zaskoczyło, że piła także ma liner locka. No według mnie to jest troszeczkę niepotrzebne, ponieważ piłując wciskamy piłę w drewno i piła nam się jakoś nie cofnie do palca, do ręki. A jednak. Piła niestety nie ma podwójnego takiego kliknięcia, tylko jedno. I całkiem ładnie klika. Tu mamy rozwiązanie jak w Victorinoxach. 90 stopni. Otwieracz i śrubokręt płaski, ładnie naoliwione. Olej aż ścieka, fajnie. Tu mamy otwieracz w stylu węgerowskim. Znany ze starych, dobrych Węgerów. Podobno bardzo dobry, niezawodny.
Pod palcem jest dosyć ostry, to fakt. Myślę, że teraz puszki są wszystkie już z samootwieraczami. Można go wykorzystać do obierania owoców, na przykład pomarańczy, mandarynek, coś w tym stylu. Bo rzeczywiście zakończenie jest fajnie ostre, albo otwieranie paczek, jak to woli. Jest kliknięcie. Fajnie. Sam nożyk. Zobaczmy. Stainless, Czech Republic, Mikov. Z drugiej strony nic nie mamy. Fajnie zatłuszczony jest. O, sprężynka pracuje. Zobaczcie, luzy, no wiadomo. Przy liner locku i przy tej sprężynie zawsze będą luzy, ale nie chodzi na boki. Nie ma blade playa. Blokada trzyma fajnie. Same te blaszki blokady są cieńsze niż w Victorinoxie i bardziej miękkie. Powiem Wam, że nie mam żadnego problemu, żeby odgiąć tą blaszkę. Zobaczcie. A niestety w Victorinoxie muszę dać troszeczkę siły. No, nie klika tak jak Victorinox na końcu, chociaż no, słabiutko. Tutaj mamy Philipsa. Niestety nie mamy oczka na szpilkę, ale słuchajcie, widziałem na filmie u jakiegoś Hiszpana, który ściągał te okładziny, wymieniał sobie. One mają normalnie rowki na wykałaczkę i na pensetkę. Także jeżeli ktoś by sobie wymieniał te okładziny albo chciał się pobawić, można sobie spokojnie naciąć otwory i zainstalować pensetkę i wykałaczkę. Nie wiem, czy dokładnie ten model tak ma, to znaczy, czy ten nóż tak ma, ale tamten, który miał ten facet na filmiku, tak miał, a miał ten sam model. O, sprężynka tak samo fajnie działa jak w Victorinoxie. Bardzo fajny Philips. Bardzo fajny. No i mamy szydło, to nie jest, bo nie ma otworka. Jest to szpikulec. Malutka tutaj krawędź jest zaostrzona. Można to troszeczkę lepiej wyprowadzić jeszcze, ale jest zaostrzona.
Ale wiecie dlaczego? Rzeczywiście to fajnie, że to jest tylko ta krawędź malutka zaostrzona, ponieważ wkładając rękę, zobaczcie, nie narażam się, że sobie palucha tutaj natnę, przetnę. No, to jest pomyślane, to fakt. W Victorinoxie tak nie ma. No i oczywiście jest najważniejsze, czyli kółeczko. Powiem Wam, że nóż prezentuje się bardzo ładnie. Nie widzę niedoróbek. Okładziny są bardzo ładnie spasowane. Blokady działają, sami widzieliście, ładnie. Klik jest jak w prawie Victorinoxie. Myślę, że posłuży ten scyzoryk mi na działeczce albo na jakieś wypady. Aha, ważne. Pamiętacie, w Sentinelach, w trackerach tutaj jest blokada liner lock dla tego śrubokręta. No niestety tutaj nie ma. Tutaj dali blokadę do piły. Tym się może chcieli wyróżnić. Trochę szkoda, bo ta blokada przy pile jest naprawdę niepotrzebna. Piła jest dwurzędowa. Wygląda bardzo ładnie. Pod palcem jest bardzo ostra. Będę na pewno testować. Jak wspominałem, jest to pierwszy filmik z trzech, które chcę zrobić, ponieważ dokupiłem jeszcze właśnie, dzisiaj ma dojść jeszcze jeden gadżet do tego scyzoryka, a później zrobię jeszcze jeden filmik z tym gadżetem i z tym scyzorykiem i trochę Wam o nim więcej opowiem. Trzymajcie się. Mikow 115. Hej!